Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Antyradio! Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Dwudziestolecie klubu motocyklowego Boruta M C. Historia powstania, akcje charytatywne, w tym Motoserce oraz teraźniejszość ludzi noszących z dumą swoje barwy. Historia klubów jest różna. Zaczyna się czasami od tego, że pojawia się grupa przyjaciół, którzy jeżdżą razem, e, robią naprawdę dużo pozytywnych rzeczy, robią trasy, spotykają się w jakimś miejscu. Po jakimś czasie dochodzą do wniosku, że może warto byłoby sprawić, żeby e, powstał klub motocyklowy, bo każdy chciałby e, stworzyć taki klub, mieć barwy, być dumnym ze swoich barw. Jak to się zaczęło w przypadku waszego klubu?
Jak to się zaczęło? No myślę, że tak podobnie jak u wszystkich. No, jeździliśmy na motocyklach, spotykaliśmy się. W pewnym momencie zaczęło brakować czegoś takiego, może coś, coś co by się na plecach, coś, co by nas wszystkich identyfikowało, że jesteśmy jedną grupą, jedną rodziną, mamy te same, że tak powiem, myśli, drogi.
A wiesz, ale to, to jest cała droga, jak powiedziałeś, swoje drogi. To jest cała droga do tego, żeby stać się klubem. Klubem, który między innymi klubami jest postrzegany jako paczka fajnych ludzi, ale tego wszystkiego ludzi odpowiedzialni, bo prowadzenie klubu, stworzenie klubu to jest też odpowiedzialność i na tle innych klubów trzeba wypaść tak, żeby zdobyć szacunek. Jak długo trwało od momentu, kiedy postanowiliście zostać klubem, do momentu, kiedy mm, mieliście pierwsze barwy?
No to trwało tak naprawdę, był to okres dwóch lat, gdy po prostu na początku wystarczyła nam ta wspólna zabawa, wspólna jazda, wspólne bawienie się na zlotach, na imprezach, pokonywanie trasy, kilometrów. Natomiast patrzyliśmy z zazdrością na innych, którzy noszą na plecach barwy. Dowiadywaliśmy się, co to znaczy, co to oznacza, z czym się to wiąże, właśnie tą odpowiedzialność. No i zrodził się taki pomysł, zrodziło się to samoistnie.
Ale to wszystko było klasyczną drogą. Najpierw były przody, e, no cała zabawa.
To znaczy, generalnie to było tak, że jak byliśmy takim, że tak powiem, grupą przyjaciół jeżdżących, no to w momencie, jak podjęliśmy tą decyzję o klubie, no to też parę osób się wykruszyło, bo właśnie tak jak wspomniałeś, to jest odpowiedzialność, to jest przede wszystkim zobowiązanie wobec innych, że Nie zostawiamy już nikogo na drodze z naszych braci, bo, bo tak się nie robi. I, i czasami człowiek stawiał na szali i swoją pracę, i swoje życie rodzinne, aby móc właśnie temu sprostać, a nie wszyscy to potrafili.
E, skąd wzięła się nazwa?
Nazwa się wzięła z takiego dużych, dużych naszych wspólnych przemyśleń. Zastanawialiśmy się, w jaki sposób wyróżnić się na tle tutaj klubów w Polsce i pierwsze, co nam przyszło na myśl, to postanowiliśmy, żeby to była nazwa polska, zdecydowanie polska, taka, która jest no, kojarzona tylko i wyłącznie z nami. Nie ma, nie ma nigdzie tego żadnego odpowiednika zagranicznego. I tak przy, przy paru spotkaniach, przy paru piwkach, które, które przy tym przelaliśmy, Jano właśnie rzucił pomysł, bo przyszedł w ogóle na, na spotkanie już z ułożoną w głowie nazwą i stwierdziliśmy, że Boruta to jest to, co jest tylko i wyłącznie polskie. Nasz diabeł, nasz tutaj rodzimy, nie żaden importowany, tylko, tylko zdecydowanie polski.
No właśnie, nazwa. E, potem pojawia się następny problem, barwy. E, Jano, powiedz mi, jak z tymi barwami było, bo trzeba było zaprojektować znak graficzny, e, ten znak musiał być sprawdzony, dopuszczony.
Tak, no wszystko, znaczy staraliśmy się już jak powstała ta myśl, idea tego klubu, to staraliśmy się, żeby to miało jakieś korzenie, tak samo jak Robert właśnie wspomniał o, o tym polskim diable, to też chodziło o to, żeby, żebyśmy mogli pewną tradycję kultywować, żeby to coś było właśnie takiego naprawdę czysto polskiego, powiązane z legendami, z legendami różnymi tymi. Co do koloru, co do barw, no to w takiej symbolice barw, no to kolor czerwony jest takim kolorem królewskim i odwagi, krwi, siły i dlatego doszliśmy do wniosku, że to właśnie musi być czerwone. Poza tym myśleliśmy już i patrzyliśmy na, że tak powiem, mocne, duże kluby, które były dla nas w jakiś sposób wzorem, tak.
Wzorem.
No.
Nie, no dobrze, ale jesteście honorowymi ludźmi i trzeba było nagle pójść, porozmawiać o tych barwach, trzeba było pójść, porozmawiać o tym, że mm, chcecie, żeby one tak wyglądały, nie inaczej. E, czy wszyscy w klubie byli za tym, żeby wejść w ten świat klubów motocyklowych?
No tutaj założyciele klubu mogą o tym lepiej powiedzieć dokładniej, natomiast tak się potoczyły nasze losy, że skierowano nas na drogę kongresową. To od kongresu dostaliśmy prawo noszenia przodów, potem oczywiście pełnych, pełny, pełnych barw i tą drogę klubową wiąże, cały czas jest związana z właśnie Kongresem Polskich Klubów Motocyklowych.
Zawsze na przestrzeni takiej drogi są, jest to droga wyboista, niewątpliwie. Tam jest mnóstwo potu, krwi, wyrzeczeń, o których już wspomniał Jano. Nie każdy sobie z tym radzi, więc w takiej drodze niestety bywa tak, że wielu zaczyna, ale, ale szybko odpada. Ale po to jest ta selekcja, żeby tutaj przy jednym stole siedziała brać ludzi, którzy się nawzajem szanuje i wspiera. W tym jest wielka wartość. Między innymi to trudno, trudno o tym mówić i wytłumaczyć, ale to jest cały, cały klubizm. To jest na pewno, to nie jest hobby, to jest coś więcej, to jest sposób na życie, więc to jest trochę więcej.
No wiesz, zdobycie takiej grupy ludzi, którzy się sprawdzili, e, m, którzy się nie wykruszyli, którzy e, zostali przyjęci, bo na dobrą sprawę w momencie, kiedy te barwy się pojawiają, e, to ci ludzie, którzy się pojawili, którzy nie wytrzymali presji, e, to był taki odsiew wstępny. Pojawiła się ekipa ludzi, którzy trzymają się mocno, bo klub, trzeba od razu powiedzieć, to nie tylko jeżdżenie na motocyklach, to jest robota, masa pracy, masa organizacji imprez, zlotów. No i co najważniejsze, to też zdobycie szacunku u innych klubów, które przyglądają się na początku bardzo uważnie takiej ekipie. Ale jeszcze jest jedno pytanie, bo zdobycie barw to jest naprawdę ciężka, długa droga, ale pojawia się w pewnym momencie problem z ludźmi, którym się wydaje, że mogą sobie coś przyszyć na plecach, e, użyć jakichś barw, no i nieświadomi tego jeżdżą z takimi barwami. E, czy jesteście na tyle wyrozumiali, że najpierw tłumaczycie człowiekowi, stary, ja żeby mieć barwy i napis M C, to musiałem harować wiele lat. E, byłbyś tak dobry i albo poszedł tą drogą, albo to po prostu zdejmij.
No, zawsze tak jest, zresztą my też robiliśmy błędy na samym początku, bo pierwszy raz to żeśmy się sami obszyli i dopiero na bazarze motocyklowym nam
Wytłumaczono.
pewien klub wytłumaczył, że to nie tak wygląda i że tak naprawdę najważniejszy jest szacunek ten, który masz u innych, a nie sam przed sobą, to można przed lustrem sobie szacunek okazywać. Natomiast ważne jest, jak cię postrzegają i jakim ty jesteś i że są pewne drogi, są pewne kolejność. To jest tak jakby no, ktoś przysywa sobie naszywkę, nie wiem, skoczka spadochronowego, a nie wykonał w życiu skoku. No i co to znaczy? Co to jest? No.
E, to też szacunek do barw, bo w barwach nie wypada robić pewnych rzeczy. Nie... Barwy to jest coś takiego, co zobowiązuje. Jak już masz je na sobie, to dochodzisz do wniosku, że e, po pierwsze jesteś już wyjątkowym człowiekiem, a po drugie też nie możesz zrobić rzeczy, która jest delikatnie mówiąc nieprzystojna.
No zdecydowanie tak. No, z, zaczynając w ogóle od odpowiedzialności, bo, bo będąc w grupie ta odpowiedzialność nas my wszystkich wiąże, to później jest ta odpowiedzialność za barwy. I nie możemy sobie pozwolić, nikt w ogóle z klubów motocyklowych, które są świadome tego klubizmu, tego wszystkiego, nie może sobie pozwolić na to, żeby, żeby swoje barwy w pewien sposób swoim zachowaniem szargać, więc tego się, tego, to, to się pilnuje i ta odpowiedzialność tutaj na barwy się zdecydowanie, zdecydowanie przenosi. I to, i to jest no, jedna z podstawowych, z podstawowych rzeczy. Ludzie na zewnątrz nie postrzegają mnie jako Robiego, Jana jako Jana, tylko postrzegają członka klubu motocyklowego Boruta, bo widzą na plecach, co ja noszę. Więc ja muszę dawać świadectwo w każdej sytuacji, bez względu na to, czy jestem na imprezie, na której jest alkohol, czy jestem na imprezie charytatywnej, gdzie, gdzie zachowuj, za, zachowanie jest z klucza w ogóle inne. Także to jest dosyć istotna rzecz. Barwy to jest rzecz święta dla nas.
Kiedyś powiedziano na pierwszym kongresie, na którym byłem masę lat temu, powiedziano mi, dlaczego mam o barwy walczyć, dlaczego tak to ma wyglądać. Była prosta odpowiedź. Jak zrobisz coś złego na drodze, a jesteś obszyty, to nie powiedzą, jaki to był klub, tylko obszyty uciekł, nie płacąc za paliwo, obszyty e, zajechał drogę, obszyty zwymyślał, zrobił coś strasznego i potem na całe, na wszystkie kluby spada odium jakieś tam za tego typu działania. No dobrze, mamy za sobą historię, historię zdobycia barw, mamy te wszystkie e, ciężkie chwile, które kluby muszą przejść, żeby zebrać taką ekipę, która będzie się sprawdzała na drodze. Na drodze też trzeba umieć jeździć. To też nie jest tak, że jak jedzie grupa kilkunastu czy kilkudziesięciu motocykli, to jedzie się na pałę. Tam jest porządek, tam jest jazda na zakładkę, tam są takie klimaty, które sprawiają, że taka jazda jest bezpieczna, mimo tak dużej grupy motocyklistów. To wymaga też zgrania, lat jeżdżenia razem. Mamy za sobą ten pierwszy etap, teraz przechodzimy do etapu drugiego, który pokaże, że motocyklista nie zawsze jest człowiekiem, który musi być postrzegany jako zwierzę drogowe, człowiek, który przyjdzie, zrobi truskawę na nosie i wytłumaczy parę rzeczy, bo bierzecie udział też w akcjach charytatywnych. Wspomniałeś o tym. Motocykliści w wielu przypadkach pomagają, pojawiają się na motosercu chociażby. To jest też kwestia honoru i pomocy ludziom, którzy są tej pomocy potrzebujący.
No, my jesteśmy pomysłodawcą. No, tutaj siedzi Robi, to jest dokładnie autor czy pomysłodawca akcji, natomiast Jano był pierwszym i do tej pory koordynatorem akcji Motoserce w Polsce. Myśmy tą akcją jakby zarazili cały kongres i w tym momencie to Kongres Polskich Klubów Motocyklowych jest tą instytucją, która promuje, która organizuje tą akcję od piętnastu lat. Pobijamy rekordy, ale to nie o, o rekordy chodzi, bo, bo to są ponad czterdzieści tysięcy litrów krwi przez te czterdzieści lat, przez te piętnaście lat, przepraszam. To jest akcja, która pokazuje trochę inne oblicze motocyklistów, natomiast ona ma też swoją genezę i ma swoje konkretne cele. To jest nie tylko zbiórka krwi, której brakuje w tym kraju, zwłaszcza przed latem, kiedy mamy największą liczbę wypadków, ale właśnie genezą jest ta okrutna liczba wypadków drogowych na polskich drogach. Wtedy zawsze potrzebna jest krew. Wtedy wiąże się to z ogromną liczbą ludzi, którzy muszą być hospitalizowani, potem rehabilitowani, Potem ta dokładnie rehabilitacja też jest ważna i to wszystko jest koszt dla budżetu państwa, więc chcemy temu zapobiegać, czyli tutaj akcja ma też promować bezpieczne poruszanie się po drodze, odpowiedzialne, e, udzielenie pierwszej pomocy, bo to jest obowiązek prawny, e, a niewiele ludzi wie, jak to zrobić, e, więc e, głównym celem jest oczywiście zbiórka krwi, ale też, jak powiedziałem, bezpieczne poruszanie się po drodze oraz e, udzielenie pierwszej pomocy. To wszystko promujemy podczas akcji Motoserce i to jest też ogromne zaangażowanie, to jest akcja charytatywna, robimy to e, po prostu dla własnej satysfakcji. E, a genezą akcji było taki incydent, gdzie po właśnie w wypadku drogowym jeden, jeden z naszych kolegów, braci motocyklowych po prostu miał problem ze, z, z potrzebą dostarczenia krwi dla dziecka, które też było uczestnikiem tego wypadku, więc to, stąd była taka, taka inicjatywa czy impuls do tego, aby się tym faktem w ogóle, tym zjawiskiem zainteresować. To robimy już piętnaście lat i to jest, nie tylko robimy to z potrzeby serca i po prostu mamy satysfakcję z tego, że robimy coś dobrego dla, dla wszystkich, ale także pokazujemy właśnie te trochę inne oblicze motocyklistów, nie takie, które jest gdzieś tam znane z filmów może, <laughs> bardziej takie z życia. Każdy z nas ma rodzinę, każdy gdzieś tam pracuje, a tak jak powiedziałem, klub dla nas jest sposobem na życie, to jest, to jest bardzo ważna część naszego życia, ale postrzegani niestety niesłusznie jesteśmy czasem w różny sposób i chcemy te, te oblicze trochę zmieniać.
Skąd w ogóle pomysł Motoserca? Czy od razu się tak nazywało, czy na początku ta akcja nie miała jeszcze nazwy?
Jak, ja, jak Artur powiedział, to jest piętnaście lat, kiedy robimy to Motoserce, więc to było tak na dobrą sprawę na początku naszej, naszej drogi, ale zauważyliśmy, że, bo sami zresztą też byliśmy organizatorami w Centrum Zdrowia Dziecka akcji Motoserce i te warszawskie kluby, zresztą pamiętasz, z Jazdą Polską jeszcze, jeszcze to robiliśmy wspólnie. I później jak jeździliśmy na kongresy, okazało się, że, że właściwie wszystkie kluby, które są zrzeszone w kongresie, lokalnie robiły takie akcje na, na niedużą, na niedużą skalę. I któregoś dnia stwierdziliśmy, że dlaczego nie zrobić tego tak na, na pełnej parze, tak, żeby, żeby naprawdę to, to zrobić z przytupem, żeby to rozpowszechnić ten, te krwiodawstwo i, te, i tą pomoc, która tutaj za tym idzie. I na pierwszym nadarzającym się kongresie już poszliśmy z gotowym, z gotowym pomysłem, troszeczkę z obawą, zastanawiając się, czy, czy te środowisko motocyklowe tych takich twardych facetów dobrze na to, na to odpowie. Okazało się, że, że to był strzał w dziesiątkę, że zaangażowanie tutaj chłopaków, to zaangażowanie takie społeczne w organizację tych, tych akcji naprawdę przerosło nasze najśmielsze oczekiwania i, I to wyszło rewelacyjnie. A do tego oczywiście jak idziemy z takim, z taką inicjatywą do władz miasta, czy tam do jakichś instytucji takie, które mogą nas wspomóc w organizacji tego, bo to nie jest kwestia tylko krwiobusów i zebrania krwi, ale całej tej otoczki, również tej festiwalowej troszeczkę takiej wokół tego, żeby, żeby tutaj zainteresować ludzi. Okazało się, że to zainteresowanie władz miasta jest również bardzo duże. Takie, można powiedzieć, trochę centralne obchody tego Motoserca odbywają się co roku w Warszawie, w Parku Bródnowskim z władzami tutaj Bródna. Także no, taka jest, taka jest historia, taka geneza i taki pomysł.
Wiesz, ale władze miasta pomagają. Pan burmistrz Bródna był swego czasu bardzo przyjaznym i nastawionym dobrze do imprezy człowiekiem. Szacunek. Władze miasta starają się pomóc zawsze przy takiej akcji, ale to też dlatego, że mają świadomość odpowiedzialności ekipy, która to organizuje. Że nie będzie tam jakiejś awantury, nie będzie jakichś dziwnych sytuacji. To była chwila na temat działania klubu, charytatywnego działania klubu. Za momencik pogadamy jeszcze o innych kwestiach, bo w końcu trochę lat minęło. Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Antyradio! Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. No dobrze. E, widzę tutaj tab- tablicę, podarunki od klubów, z którymi żyjecie bardzo dobrze. E, to widać szacunek innych klubów, rocznica, która to tutaj. E, trzynasta rocznica. Potem są pozdrowienia z różnych lat. Tak, tutaj dziesiąta rocznica. Niedawno odbyła się bardzo duża impreza na dwudziestolecie klubu. To naprawdę potężne wyzwanie organizacyjne. Wyście dali takiego czadu, że do dzisiaj jeszcze ludzie wspominają, ale to była impreza. Ile osób się angażowało? Wiem, że cały klub tam walczył i działał. Tak przy okazji pytanie, ilu członków liczy w tej chwili klub?
No i tego się właśnie nigdy klubowi M C nie zadaje pytanie.
Haha.
Jest. <laughs> Jest nas wystarczająco.
Siła.
Nie jest nas wystarczająco. A tak jak Robert powiedział właśnie, trzy tysiące dwóch.
Jest moc. E, zatem organizacja takiej imprezy to było naprawdę duże wyzwanie. E, wszyscy członkowie klubu pewnie ciężko tyrali przy tej imprezie.
No tak, to jest rzeczywiście zorganizowanie takiego przedsięwzięcia wymaga no, ogromnego czasu poświęconego na przygotowania. To jest przede wszystkim począwszy od wyszukania miejsca, które będzie odpowiednie dla tego, dla takiej imprezy, poprzez zorganizowanie a, sceny, oświetlenia oraz wszystkich atrakcji, które są na miejscu oraz całego zaplecza do, no tak, żeby można było gdzieś usiąść, coś zjeść. To jest masa, masa rzeczywiście pracy i zawsze w klubie jest tak, że wybieramy osoby, które mają swoje kompetencje w odpowiednich obszarach. Wykorzystujemy ich po, po, po prostu potencjał do tego, aby realizowali się na rzecz klubu w tym, co potrafią robić najlepiej. Stąd cały klub był zaangażowany, każdy ma swoje zadania i dzięki temu jesteśmy w stanie organizować tak duże imprezy z takim powodzeniem.
To, jak mówiłem, duże wyzwanie organizacyjne, ale też przy okazji mnóstwo ludzi, byłem na tej imprezie, bardzo przyjaźnie nastawionych, uśmiechniętych, szczęśliwych, że mogą się zobaczyć. To jesień w końcu, niby sezon się miał skończyć, pogoda dopisała, było naprawdę fajnie. Jakie zebraliście opinie od innych klubów, które się tam pojawiły? Jedna wielka piątka i radość?
Zdecydowanie tak. No wszyscy tutaj gratulowali przede wszystkim oczywiście naszego dwudziestolecia, ale również tego, że, że organizacja tej imprezy wypaliła, tak jak podkreślali, jak zawsze, bo, bo naprawdę przykładamy się tutaj mocno do tego, żeby imprezy były zorganizowane w profesjonalny sposób, ale w takiej mega przyjaznej atmosferze. I tutaj właściwie organizacyjnie my podołaliśmy, ale ta dobra atmosfera to było również to, co przynieśli nasi goście. Z, przyszli do nas, przyjechali do nas z całej Polski z, z chęcią dobrej zabawy i, i tą dobrą zabawę przełożyli właśnie na, na, no nie na scenę, bo na scenę to była organizacyjnie, my to zorganizowaliśmy, ale, ale na, na widownię całą. Także tutaj podziękowania dla wszystkich, którzy nas odwiedzili tego dnia.
Trzy powody?
Tak, no tutaj trzeba podkreślić, że to były trzy powody do tej imprezy, bo to była kongresówka, czyli taka coroczna impreza organizowana, taka integracyjna, podsumowująca jakby trochę rok, zorganizowana dla wszystkich klubów zrzeszonych w Kongresie Polskich Klubów Motocyklowych. Myśmy to połączyli z uroczystością dwudziestych urodzin klubu Boruta M C Poland, a także było to no, okazja trochę celebrować piętnastolecie Motoserca i dlatego tam były kluby kongresowe, tam były kluby pozakongresowe i to nie tylko z Polski, ale przyjechało masę klubów zagranicznych z Estonii, Łotwy, Finlandii, Niemiec, z Tyrolu, z Litwy, więc był, było mnóstwo naszych przyjaciół również z klubów zagranicznych oraz partnerzy akcji Motoserce, no, przyjaciele czy nasze rodziny, a więc, więc tak, dlatego to było tak dużo osób.
Na zakończenie, bo naprawdę Liznęliśmy tylko tematu klubowego, e, życia klubów. Moglibyśmy o tym gadać całą noc. Niestety program się już za chwilę skończy. Pozostaje mi złożyć życzenia, bo niektóre pary nie są w stanie z sobą wytrzymać przez dwa, trzy lata. Wy jesteście już tu jako klub dwadzieścia lat, klub się rozwija. Pozostaje mi życzyć, żebyście zawsze mieli taki szacunek u innych klubów, żeby klub się rozwijał, żeby powstawały nowe chaptery, które będą dumne z tego powodu, że mogą liczyć na to, że będą nosić barwy Boruta M C. Panowie, wielki szacun, wielkie dzięki za historię, za teraźniejszość, no i, no i mam nadzieję przyszłość i to świetlaną przyszłość. Dzięki wielkie.
I to w takim razie ja jeszcze z tego miejsca chciałbym podziękować właśnie za tą imprezę, to naszą dwudziestolecie, a szczególnie pozdrowić i podziękować naszym przyjaciołom zespołu Big Cyc i menadżerce Kasi, także pozdrawiamy Cię, Kasiu, i dziękujemy.
I również podziękowania właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, dla wszystkich uczestników tutaj tego, tego naszego spotkania.
Ja tylko dodam, że na szacunek trzeba pracować cały czas i to jest proces nieustanny. Łatwo go stracić, a pracuje się na, nad tym cały czas. Dzięki bardzo.